Poruszenie rodzinne.
Witam serdecznie na drugim odcinku Poruszenia Rodzinnego. Zapraszam Was do kolejnej lekcji. Tym razem będzie troszkę spokojniej, a to dlatego, że zajmiemy się integracją sensoryczną. To, czym jest integracja sensoryczna, dowiecie się więcej z tekstu i z rozmowy z ekspertem. Tutaj chciałabym Wam bardziej pokazać w praktyce, jak możecie to, jak ćwiczyć, jak pomagać w rozwoju Waszych dzieci od maleńkości do starszych, dlatego też będzie zupełnie spokojniej. To jak jest z tą integracją sensoryczną? Czy aby na pewno potrzebujemy specjalistycznych sprzętów, specjalistycznych pomieszczeń do tego, żeby wspierać tą integrację? Zupełnie nie. Możemy to wykonywać prostym sposobem w domowym zaciszu, wtedy kiedy mamy na to ochotę, ale nigdy to nie zastąpi oczywiście spotkania ze specjalistą, więc jeśli czujecie, że wasze dzieci mają jakieś problemy sensoryczne, warto spotkać się ze specjalistą, ale też oczywiście każde ćwiczenia, które będę proponowała, są ogólnorozwojowe, więc potrzebne są dla każdego dziecka w pomocy jakby w funkcjonowaniu w codzienności. Pamiętajcie, że te układy sensoryczne, układ dotykowy, układ przedsionkowy, proprioceptywny rozwija się już w życiu płodowym. Tutaj mogę Wam zaprezentować, <laughs> ponieważ jestem w ciąży, więc mogę Wam przypomnieć o tym, mamy, że wasze intuicyjne zachowanie względem waszego dziecka w brzuszku, głaskanie, mówienie do niego jest cudowne i bardzo wspierające jego rozwój. Dlatego też powinno się właśnie głaskać, aby już dziecko czuło ten kontakt ze światem zewnętrznym, żeby się przygotowywało do tego, że niedługo będzie na świecie. Głaskanie, tulenie, jak najbardziej. Możemy też do niego mówić, śpiewać, jeśli ktoś ma ochotę. Jeśli czujecie natomiast w późniejszym okresie, tak jak ja już czuję, że gdzieś nóżki, rączki wychodzą i się przyciskają, możemy bardzo delikatnie w tych miejscach naciskać. To też jest już pomoc w rozwijaniu tego układu dotykowego naszych dzieci. I wszelkie bujanie, albo jeśli oczywiście nie ma żadnych przeciwwskazań, Minimalny ruch, ruszanie się, tańczenie, pływanie są jak najbardziej korzystne dla rozwoju waszego maluszka. Także korzystajcie z tego, a ja zaraz Wam pokażę, jak możemy dodatkowo wspierać ten rozwój, kiedy już nasze dzieci będą na świecie. Nie mam ze sobą maleństwa, mam ze sobą maleństwo małpkę, ale chciałam Wam pokazać, jak możemy wspierać ten rozwój w pierwszych miesiącach życia. Kiedy dziecko leży przed nami, bardzo ważny jest dotyk. I w ogóle jest tak, że żeby dziecko się prawidłowo rozwijało, to oprócz takiej różnorodności wszelakiej potrzebuje też nas, naszej bliskości. I w tych pierwszych miesiącach życia wyobraźcie sobie, że jesteście 9 miesięcy zamknięci w czymś, to znaczy zamknięci, rozwijacie się w brzuszku i teraz nagle ktoś was z tego brzuszka wyciąga i uwierzcie mi, że każde odsunięcie się od takiego maleństwa, które ma miesiąc, kilka tygodni, jest dla niego po prostu przerażające. Więc częste dotykanie, częsty kontakt z waszymi dłońmi jest wskazany, potrzebny. Róbcie tego dużo. Jest masę różnych masaży, na przykład masaż Shantala, który możecie wykorzystać do tego. To zalecam, żeby mamy sobie poszły albo tatusiowie na takie zajęcia dodatkowe, ale to, co możemy robić, to naciskać na ciałko naszego dziecka bardzo delikatnie, powoli, przesuwając po dłoni każdy paluszek, otwierając dłoń, całą rękę, aż do barku, przesuwając. Postarajcie się, żeby nigdy jakby nie odpuścić. Nie było sytuacji, w której w trakcie masażu wasze dziecko nie czuje waszego dotyku. Czyli jeśli skończymy jedną dłoń, to poczekajmy i złapmy wtedy drugą rękę. I tak samo masujmy drugą dłoń, każdy palec. Otwierajmy tą dłoń, która jest mocno zaciśnięta na początku. I tak samo ręce. Po brzuszku. Pamiętajcie, że możemy masować brzuszek tak, jak pracują nasze jelita i jak pracują wskazówki zegara w ten sposób. Oczywiście nie zapominając także o nogach. Nóżki też mają paluszki, więc też koniecznie zadbajcie o to. I tak samo, trzymając jedną nóżkę, przełóżmy to na drugą. Wiadomo, że moja małpka zupełnie inaczej współpracuje ze mną niż maleństwo, ale to jest bardzo ważne, żeby nauczyć się i robić taki masaż właściwie każdego dnia. Dodatkowo też złapcie za dłonie waszego maleństwa I na przemian bardzo delikatnie składajcie rączki w ten sposób. Potem otwórzcie i w drugą stronę. Ten ruch naprzemienny i rozciąganie ciała naszych dzieci jest bardzo dla nich ważny i taki poznawczy. Ja przy tym do swoich dzieci mówiłam, że kocham cały świat, kiedy miały rączki na zewnątrz, kocham siebie, kiedy przytulały siebie. Dodatkowo też, kiedy są już starsze dzieci, powiedzmy 2-3 miesięczne, możemy spróbować łączyć, to znaczy dążyć do łączenia łokcia z kolanem i robić to naprzemiennie. Pamiętajcie również o kładzeniu waszego dziecka na brzuszku, najlepiej na podłodze, w bezpiecznym oczywiście dla niego miejscu, tak żeby podnosił swoją główkę i żeby trenował ten ruch i się wzmacniał. To jest coś, co większość z Was, o czym większość z Was wie, ale chciałabym Wam przypomnieć, że to, co robicie, jest po prostu bardzo istotne w rozwoju Waszych dzieci. Możemy też pośpiewać piosenki, które Wam nauczę, które też się nauczyłam od kogoś innego i są łatwe do zapamiętania i można je przekazywać dalej. Śpiewamy oczywiście w zależności od tego, czy nasze dziecko leży przed nami, czy już siedzi, to śpiewamy: tu prawą mam rączkę, a tu lewą mam. Jak dzieci się bawią, pokażę dziś wam. Tak klaszczą, tak klaszczą, tak klaszczą cały dzień. Tak klaszczą, tak klaszczą, tak klaszczą cały dzień. Tu prawą mam rączkę, a tu lewą mam. Jak dzieci się bawią, pokażę dziś wam. Tak kręcą, tak kręcą, tak kręcą cały dzień. Tak kręcą, tak kręcą, tak kręcą cały dzień. Tu prawą mam nóżkę, a tu lewą mam. Jak dzieci się bawią, pokażę dziś wam. Tak tupią, tak tupią, tak tupią cały dzień. Tak tupią, tak tupią, tak tupią cały dzień. I to możemy też śpiewać oczywiście, kiedy dziecko się leży przed nami. I też pokazujemy rączki i nóżki.
To jest jedna piosenka. Druga jest taka, że kiedy dziecko na nas patrzy, możemy śpiewać w ten sposób i chować poszczególne części ciała. Moje rączki gdzieś zniknęły, czy ktoś zauważył je? Właśnie się znalazły rączki, bardzo z tego cieszę się. Moje nóżki, chowamy na przykład nóżki naszego dziecka pod kocykiem. Moje nóżki gdzieś zniknęły, czy ktoś zauważył je? Właśnie się znalazły nóżki, bardzo z tego cieszę się. Moje uszy gdzieś zniknęły, czy ktoś zauważył je? Właśnie się znalazły uszy, bardzo z tego cieszę się. I oczywiście każdy element, łącznie z ząbkami, z noskiem, z oczami. Możemy też oczywiście przykryć, co nasze dzieci uwielbiają, przykryć całe dziecko kocem i śpiewać, że mój synek, moja córka gdzieś zniknęli. Czy ktoś zauważył je? Właśnie się odnalazł Staś, <laughs> bardzo z tego cieszę się. To jest kolejna. Możemy też używając różnych grzechotek albo też nie, pokazywać z rączkami. Tidli bom, tidli bam, strasznie się kłóciły. Tidli bom, tidli bam, grzechotkę rozbiły. Lecz przyleciał wielki kruk, stuknął dziobem, puk, puk, puk. Pukamy. Zlękły się dwa małe smyki i ucichły krzyki. Okej, to są takie trzy propozycje, ale myślę, że każdy z Was będzie mógł odnaleźć w internecie o wiele więcej i do tego Was zachęcam. Śpiewajcie, śpiewajcie, śpiewajcie do swoich dzieci. To tak, przypomnę, co możemy robić z naszymi maleństwami. Przede wszystkim mówienie do niego, tulenie, bujanie, tańczenie, jak najbardziej, zarówno kiedy jeszcze jest w brzuszku, jak i na zewnątrz. Masaż, głaskanie i w ten sposób poznawanie świata. Kładzenie na brzuszku, żeby poznawało otoczenie. Kiedy już jest większy, możemy oczywiście, tak jak są wszelkie tematy, aczkolwiek ja preferuję położenie na podłodze i dawanie różnych materiałów dookoła bezpiecznych, które będzie mógł eksplorować. Pozwolenie na dotykanie różnych tekstur, faktur, to o czym jeszcze będę mówiła w kolejnym <laughs> odcinku, kolejnej lekcji. Też poznawanie smaków, zapachów. Nawet maleństwu możemy podawać coś, co pięknie pachnie. Ja nawet tutaj czuję, że to za mną to też pięknie pachnie i pewnie jakbym miała już swoje maleństwo na rękach, pozwoliłabym, żeby też to poczuł. Pamiętajcie też o właśnie prezentowaniu różnych zapachów, smaków, czyli rozszerzanie diety przez BLW.
I w ten sposób, kiedy kładziemy na stół, na stoliczek, tam gdzie dziecko je, w starszym oczywiście wieku, poznawanie różnych, różnych tekstur i dotykanie tego. Także myślę, że to tyle. Oczywiście pamiętajcie o puszczaniu muzyki, tej różnorodnej, o śpiewaniu do niego. Jest to bardzo ważne i pomocne. I zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym będę mówiła o tym wspomaganiu integracji sensorycznej dla starszych dzieci.
Projekt zrealizowano w ramach programu stypendialnego Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego Kultura w sieci.